Jeden.
Siemano, ja jestem Rafik, a to kolejny odcinek z Farminga i dzisiaj ze mną grają od lewej strony Rolnik, Slamar,
Siema.
Siema.
Fuksik, Marty, a, no i Wladek dwa dwa siedem.
Halo.
Siemano, siemano.
I teraz spróbuję dojść do mojego sprzętu, czyli do ropy. Lagi plus ma mało F P S-ów, ale damy radę. I co, jedziemy? I słyszę kroki. Dobra. To co, jedziecie przede mną?
Obojętnie.
No to jedźcie przede mną.
No to dzięki.
<laughs> ja, ja się zmieszczę.
<laughs>
Jedź. Cofnij. Pojedź, Rafik, jedź.
Dam radę, mam dwadzieścia klatek na sekundę, także jest spoko.
Jedź, Rafik, ty będziesz miał przy... Ja pojadę ostatni.
Robimy tego, Donatę Pie dla Rafika na lepszy komputer.
Co jest grane?
Wow, wow, wow.
What?
Marty się nie zmieścił.
Dobra, jak...
A, sorry, sorry. Musisz trochę rozłożyć tego.
Dobra, jedź.
Co wy tu robicie?
Marty się zawiesił, wow.
Weź się rozłóż trochę.
Marty była.
To czy nie możemy in...
<laughs>
Ale on ogólnie na tym gór-, górnej konstrukcji, co jest nad tym świderkiem, się blokuje.
Ho, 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 no to moją żoną też, to ja już sobie przygotuję to. Co, przejechał?
No Marty, złóż to! Złóż to!
Jak on...
Całego na X to złóż.
Ty, jak on ma rozłożonego właśnie, ej. Co za łeb.
Dla uważaj, bo ci się nasypie.
Czemu on nie gada?
Ufa.
Ha, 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 mówię, że ci się nasypie.
Dobra, jedziemy, bo ja pa padem gram.
Tobie też?
Nie, mi się nie napis nasypało, bo ja umiem to.
No dobra, gdzie to wysypać? O tu.
A czemu, czemu wy tędy jedziecie?
No bo tu jest bliżej.
To Marta wtedy. Dobra, jedziemy.
Tak jak widać moi, po moich płynnych ruchach gram sobie na padzie.
To, to, to my tu już robimy, czy gdzie my robimy?
Gram sobie na joysticku. Nie tutaj. Mostem jedź. Ja pitole, dziesięć klatek.
W lewo czy w prawo?
Jak to będzie wyglądało?
W lewo czy w prawo?
W lewo. W lewo. W lewo.
Uważaj na znak.
Nie, no, wyjedziemy stąd, to chyba będzie trochę lepiej mi to chodzić. O, już ktoś się wbija ze dwu.
Do widzów Z W.
Tutaj właśnie mamy nadzieję, że pobijemy nasz rekord na dziesięć tysięcy wyświetleń.
Wow, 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 wow. Marty, co ty robisz?
Ile rekord? pięć tysięcy wyświetleń? Dobra, pobijemy.
<laughs> Fuksik przyjechał, zablokował drogę.
Musiałem trochę w brzydki sposób wyprosić. W spokoju.
Kogo?
Nieważne. Never mind.
A Fuksik, my tu chcemy od dołu wjechać sprzed mostu, a Fuksik nam tu zjeżdża i wyjeżdża.
Ja pitole, ale mi się muli to wszystko.
Gdzie to?
Przez mgłę.
A wy tu jedziecie? No to
W
Uuu, ale mnie
tu
lewo.
ściemniło.
zaczynamy, te buraki.
W lewo, w lewo, w lewo. No te cwaniaki pojechali w koło.
No. Mhm. U.
O puści.
Slamar, gdzie mi się wrąbujesz?
No drogę.
Mam pierwszeństwo.
Te poleją?
No i mam cię uderzyć. No, e, no dajcie mi kamienia.
Te poleją.
Z drugiej strony dawaj, Marty. Tam będą proste kawałki. Ja se jadę za Martym.
Fuksik, no co ty robisz?
Bo on taki pazerny na te podjeżdżanie, nie?
No i jeszcze mi zablokował wyjazd. <laughs>
No mi też w sumie, nie? Tu ja nie będę po drzewku jechał. Co za łeb.
Bo, bo on chce być na odcinku.
No ja, żeby było widać. I tak cię nikt nie zasubskrybuje. Dobra, teraz tak, opuśćmy.
Super dla Fuksika.
Usuń.
Gratis.
Usuń.
To, wiecie co? Przyspieszcie czas, bo mi chyba naprawdę mulita.
Ja już przyspieszyłem.
Muszę rozłożyć teraz tego kombajna. Znaczy mam dziewięć F P S-ów.
Kurde mać, wywaliło mi L S-a.
dziewięć F P S-ów mam. No weź.
Nice.
Oj, oj, oj. O. Już lepiej, już dziesięć.
A mi się dopiero L S włącza.
Mieścisz się? Ej. Dobra, chyba nie mam pytań.
Dobra.
Rafik, ucinasz materiał czy nie?
<laughs> Nic, nic.
Na synchro.
Że do tyłu ten kopałem?
Pewnie, że nie. Jedziemy. Kopię czy nie kopię?
No to uwaga, bo zaraz wchodzę.
No, do tyłu właśnie zakopałeś.
To super. Tylko widzę, tu już mam jakąś przeszkodę zaraz. Ej, Marty, u ciebie też wisi taki kabelek jakiś przed szybą.
No jo.
O, dobra, możecie już zmniejszyć czas.
Ale ja go nie widziałem wcześniej.
Oj, lag.
Dobra.
Co? Yy...
Zmniejszyłem czas.
O Jezus, dwadzieścia po dwunastej.
O Jezu.
Hmm.
O, dobrze, że synchro. Akurat jest.
Bo masz czas na namyślenie?
No, bo i tak mi się muliło wszystko.
O Jezu.
Do ilu ci wzrosło klatek?
No, do siedmiu.
<laughs> Kurde, grubo. To ja w tyle nie mam.
No nie wiem, co jest grane. Ja
Klapsa źle ustawiłeś.
O, dziewięć.
pierdoczę.
Klapsa źle ustawiłeś.
Co ustawiłem źle?
Sprawdź może nawet za dużo F P S-ów dałeś.
Ustawiłem sobie sześćdziesiąt, ale to nie robię.
Nie, to nie ma znaczenia.
O, patrz, dwadzieścia. Ty, dwadzieścia jest. O, teraz można grać. I nagrywać. A się przychylę.
Z jaką prędkością jedziesz?
Ej, Kuba! Stój! Kuba!
Nachylimy się ładnie.
Kuba!
Rafik, z jaką prędkością jedziesz?
Nie wiem.
Władek, Władek dwa dwa siedem, nie kopiesz.
Aha.
Dwa siedem.
On nie słyszy.
Ej, ej, nie kopiesz.
Ej, on nie słyszy, czy co?
Nie wiem, może jest głuchy.
Już kopię.
Ale tam zostawi...
Ej, Władek dwa dwa siedem, ej, ty nie kopiesz.
No ej.
I już kopię.
No wiem, bo B zamiast O to B nacisnąłem.
A.
A możecie mi powiedzieć, ile mam procent?
trzynaście.
Uuu, super.
To było pryskane, czy nie? Nie, nie było.
Nie wiem, ale to chyba te boraki, one się tak wolno ładują. A kiedyś się tak szybciej ładowały.
<laughs> Bo nie są pryskane.
Bo nie są opryskane.
Eee. Zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. Slamar już Żyd za mną jedzie.
Czekam na towar.
No to możesz sobie przystać, bo w sumie to zajmie na pełnię.
Ja jadę za Kubą.
No to co, se pojeżdżę przynajmniej. Już się dostawiłem tak do ciebie. <clears throat>
A wyjedziecie trochę złą stroną, wiesz?
Jesteś ciepluch?
Wyjedziecie ty, i Marty i Rafik, wyjedziecie złą stroną, nie? Macie rurę w drugą...
To ci się odwrócę chyba, nie?
Macie...
To ci ma dopiero ile?
dwadzieścia.
No, no to się odwrócę, jen. Znaczy ja, ja jadę, o, tam gdzie Marty, to ja będę jechał po prawej stronie. Wtedy będzie już przejazd.
A Fuksik jedzie ścieżkami, no nie mogę.
Fuksik ciśnie ścieżkami.
Naprawdę, Fuksik to wiesz... O, ja już...
Stój, stój, stój.
Wy wysypujemy.
Które za cicho L S ustawiłem.
A my sobie wysypiemy.
Fuksik, chyba cię będę musiał zbanować. Za odpieprzenie na let's playach.
Fuksik ciśnie na całej pecie i będziesz pewnie za mną stał.
A to żeście mu sypali coś?
Nie.
Mi teraz Kuba sypie.
A to ile tam ton jest u mnie na przykład?
Nie widać. Tylko procenty.
Uuu, nie będę se chudu
A ile mieści?
Czekaj.
pokazywał.
Wow, ile tu wchodzi w tej ropie. Mi Kuba już wysypał dwadzieścia ton.
To możesz mnie na chwilę puścić, to ci powiem.
Mi już Kuba...
No ja miałem pięćdziesiąt procent, nie?
No, i dwadzieścia ton mi już wsypał. O, dobra. Jedź.
Marty.
sześćdziesiąt osiem procent mi nasypałeś.
Marty wytnie ścieżkę Fuksikowi, już i nie będzie. Gdzie jest Fuksik? Zniknął.
Ej, po ile masz przyczepy, Slamar? Ile twoja ma ton?
Yy, czekaj, zaraz ci powiem w sklepie.
W ogóle czemu Marty nie gada nic?
Może ktoś wbił do pokoju.
A może mu się mikrofon wyciszył?
A nie, mikro się przewyłączył.
A Fuksik... A Fuksik jest...
<laughs>
Patrzcie Fuksika!
dwadzieścia jeden.
Jak wyleciał w powietrze.
A wam pokażę.
Patrz.
Gdzie on jest?
O, może o, dokończę ten, do odcinka dokleję potem takie fajne screeny, jak w Spidermana się bawił Fuksik ciągnikiem.
A.
A masz to?
<laughs>
Nie, mamy inne, dzisiaj nowe. Na nowym budynku się zawiesił.
Dzisiaj nowe było. Dzisiaj nowe było.
Ja mam te wczorajsze też. Znaczy nie wczorajsze, przed...
O, no to możesz, możesz mi wysłać.
Rafika, masz tego S S A, co ja wisiałem na tym tym moście?
Ja mam cały czas frapsa od odpalonego i...
A ja robiłem z tego, screenshota?
Ty nie, mi się wydaje, że chyba robiłeś.
No to dorzucimy jaki taki bonus fajny.
Mam Frapsa cały czas odpalonego i robię screeny.
Jakiś dubstep w tle.
A cię Fuksik trochę przyduszę, nie przejedziesz tutaj.
Mam jeszcze pierwsze chwile z dedyka, jak wtedy zbugowałeś się i na samie ci się zawiesił tak na mordzie, tak fajnie. Nie wiem, kto to był, Władek dwa dwa siedem chyba.
Ej, patrz, Marty ma, Marty ma osiemdziesiąt procent, a ja Fuksika nie przepuszczę. Nie. <laughs>
O, wcuk.
Rafik, ty troszkę za wolno jedziesz chyba.
Ja zaraz, ja nawrócę i patrzę.
Przy, przy burakach się nie jedzie tak szybko. Chciałem ci.
Martin ma już osiemdziesiąt, skąd?
Ej, patrz, a patrz z tyłu, to za mną stoi.
Jak się to zajechał tam i z powrotem?
No, a ja, a ja go teraz zostawiłem za to, że tak wariuje.
Dobra, ja sobie tu wjeżdżam.
Przejedzie.
Ech. Ale sobie skręt. Ale nie będę tego synchronizować.
Ale to se zmień synchronizowany na tym.
Nie, bo mi się wtedy do dupy.
Ci wszystkie cztery...
Do dupy mi się skręca.
Sześć kół skręcają wtedy.
Jak jedziesz?
Znaczy...
Jedź już.
A czekaj.
No jedź.
Nie, no mi się skracają wszystkie, tylko że mi się nie łamie, nie?
No ruszaj się, Fuksik.
To mi się łamie właśnie. Łamie i skręcają.
Nie, bo, bo mi się do dupy skręca wtedy. No.
No i dobrze.
Props.
Nie tutaj, Fuksik, to, to jest... Kuba. Co za typol? Ja pitole.
No, propsy.
<laughs> O my god.
Ej, co, te, te, co teraz będzie?
O, Ksiek, stoi, stoi.
Yy, nie wiem. Z tego nic nie będzie, choć powstanie.
I on pojechał do ludzi.
Fuksik jest inny, tego nie, tego nie pobije.
Kuba, czekaj, bo ja nie widzę, czy mi sypiesz na przyczepę, czy nie.
Na padzie można fajne ujęcia robić.
No, wysypuję.
Dobra.
Tyle, tyle wam powiem.
Ha.
Ty wysypują.
<laughs> Wszyscy sypią, dobra, mam sto procent.
Ile ma... A, to chyba już mam dość, dość, czekaj. Jeb.
Hmm.
Fuksi ma pięćdziesiąt procent, a ja mam jeszcze dwadzieścia coś.
No dobra, no weź tak nie jedź, bo się głupio jedzie. No. Il, ile mam procent?
osiemdziesiąt.
Mm, dwa.
O, to super. A ile masz ton na, na, na kipie?
O Boże, gdyby nie ten.
Ja mam jedną przyczepę i ciut.
Gdyby nie wyciszany mój mikrofon, to
No ale ile to jest ton?
dwadzieścia jeden.
miał...
Coś tam. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, trzysta piętnaście.
Gdybym miał niewyciszany mikrofon.
Dobra, Fuksik, jedziemy. Jedź, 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 jedź.
Co?
Jedź, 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 jedź.
Chwilą.
Patrzcie się. Trzy razy przejechana, ile tego skoszone, wykopane jest.
No to pojedziemy na drugie pole najwyżej.
O. Nie, bo zaraz koniec odcinka. Kabum.
Co?
Las Vegas. Zrobisz, no to podzielić.
Pytaj się widzów, czy chcą takie krótkie.
Nie, ja to już podjąłem decyzję. Teraz będziemy robić y, krótsze odcinki. dziesięć, piętnaście, piętnaście minut jest max. I koniec.
Mhm.
I koniec dyskusji.
I tak wyjdzie osiemnaście, dwadzieścia.
Nie. Bo ja dojeżdżam do końca pola, wysypię ci i kończymy. Chyba że nagramy dwa odcinki.
A Mark, ile masz?
To nagramy dwa odcinki z buraków i tyle. Tam widzicie ładnie w tle.
Czekaj, co?
Podjedź tu, podjedź.
Ale no całe pole chyba weźmiemy.
Ładnie w tle chłopaki wysypują.
Wysypię.
Rafik, całe pole robimy, czy nie?
No to na dwóch odcinkach zrobimy. Kabum.
Mam się zatrzymać, czy jak? Czy cofać?
No zatrzym się, zatrzym się.
Ja myślałem, że on mi wysypuje, a to... Ile ja mam procent? A, a ty ile, Marty, masz?
czternaście masz.
A Marty?
Ja miałem pięćdziesiąt prawie. Może to trochę Fuksikowi wysypał.
Dobra, ta pryzma, pryzma niech trochę urośnie i trzeba ją dalej trochę zrobić.
Co ty robisz?
Czekaj, bo tu masz Żyda.
Masz, no. No to
Tam, tam widzicie ładnie Jakub sobie kopie.
Kuba, gdzie ty jesteś?
On jakoś, on jakoś dziwnie kopie, bo on, nie wiem, dziwnie kopie ogólnie.
Czekaj, ja a sam jedzie.
Tam sobie ładnie Fuksik.
Jeździmy dalej w
Ty chyba, ty jeździsz Johnem? Rolnik.
Ja jeszcze żonem.
No to rolnik tam sobie wysypuje właśnie na, na kupę.
Mam stówę.
O kurde, na drogę wysypałem.
Pełne?
O, tu, tutaj John.
No, a ja jadę wysypać.
A ty masz, ty masz innego Johna niż ten, niż Fuksik, nie?
Patrz jak się fuksik, patrz jak leci, patrz jak leci.
Co?
Masz innego Johna niż Fuksik?
No ja mam innego, ja mam.
Dzięki, Fuksik.
Ja jadę wysypać, mam czterdzieści dwie tony.
No Fuksik, nie pajacuj tak na tym polu.
Tu wjedź dookoła, normalnie teraz tu wejdź.
Slamar tak idealnie podjeżdża. To się...
No bo ja umiem.
Fuksik ma lagi, no hopie. Daj mu spokój.
No ale no to, no to podjeżdżasz, co on robi, się czai.
<laughs> Tego nie odgadniesz.
<laughs> Ja się czai jak szpak najebany.
O, daję radę.
On, on czeka, żeby mu wysypać coś.
No właśnie, ile nagrywamy te odcinki?
Weź to popraw sobie tak. Kuba.
Ze trzy by się przydały, nie? Okej.
Coś można wieczorem coś jeszcze nagrać.
Ja mi się wieczorem nie będzie chciało, jak co to teraz?
My zaraz jedziemy kolejny, haha, kombosa takiego.
Od razu.
Dobra, Fuksik, masz dość.
A, dobra, sorry, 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 Kuba. Sorry.
Wybaczam, wybacz.
Sorry. Bo myślałem, że pojedziesz wprost.
Se pojedę jeszcze ze środeczka.
Myślałem, że pojedziesz wprost, ale...
Patrzcie, jak delikatnie skręcam.
Dobra.
To polecam wam, naprawdę. Polecam, thecrazyrafik poleca granie na padzie bądź kierownicy farminga.
Ja gram na kierownicy.
Jeżeli sobie dobrze ustawicie.
Ja też, rolnik też polecam granie na padzie.
No. Znaczy na kierownicy to nie wiem, bo nie grałem na przykład. Nie chce mi się wy-, wyjmować do L S a, ale na padzie się wygodnie gra.
Grałeś grę.
Także serdecznie polecam.
Kuba, jak będzie osiemdziesiąt procent, nie? To tak wezmę. Wiem wsypywać chyba. Ej, weź ktoś inaczej pryzmę zrób, ustaw Tigera czy coś. W którym ty to robiłeś?
Możecie drugiego zrobić jeszcze. Ctrl X.
Dobra, stój.
Rolix, bo, bo tamten na drogę już wyładowuje.
Czekaj, bo się Fuksik, Fuksik do mnie wjechał.
Ktoś teraz jak będzie wysypywał, to już niech zrobi drugi on.
A.
Bo tamten na drogę wysypuje już.
A! Jakie lagi. Na Fuksik, pójdź mnie. Dał radę.
No, daję radę.
Ej, teraz to największe.
Panowie.
Weźmiemy z burakami, zasiejemy. To pole.
Jedź. Dobra, póź mnie,
Kukurydza.
Także dobra, to tyle w tym odcinku.
ja sobie na...
Ja się tu zatrzymię. Pożegnajcie się i do usłyszenia. Na razie w kolejnym.
Na razie.
Siema.
Na razie.
Narka wszystkim. Na razie.